Gdy zapalasz białą świecę, otwierasz portal do świata duchowego. Możesz użyć jej, by przywołać anioły, duchy przodków lub boskie energie. Biała świeca jest jak klucz do drzwi, które prowadzą do miejsc, gdzie czas i przestrzeń tracą swoje znaczenie. Ale pamiętaj, biała świeca wymaga szacunku. Jej moc nie jest ani dobra, ani zła. To ty nadajesz jej intencję. Jeśli zapalisz ją z czystym sercem i jasnym umysłem, stanie się twoim przewodnikiem. Jeśli jednak pozwolisz, by twoje zamiary były splamione egoizmem lub złością, jej światło może stać się mgliste, a droga niepewna. Teraz, gdy znasz już znaczenie białej świecy, pamiętaj, że jej moc leży nie tylko w jej płomieniu, ale w intencji, którą w nią wkładasz. Używaj jej mądrze, a stanie się twoim najwierniejszym sojusznikiem w podróży przez świat magii i duchowości.